Cześć wszystkim, z tej strony Tasek, a to kolejny odcinek z Sielanki na Black River z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. E, ja już zaczęłam sobie pomału tutaj, e, ogarniać nasze wykopki ziemniaków. Jak widzicie, pracownik działa, wszystko robi, co ma robić, a wy w tle słyszycie, jak przylatuje znowu samolot. Gdzie jesteś, samolocie? Gdzieś go pewnie zobaczymy później. O, no gdzie jesteś? On gdzieś sobie tutaj lata, czasami mnie denerwuje. Mamy pełną przyczepę, więc jedziemy od razu zawieźć. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, ten skup, co po-, e, pojawia się tam na dole, to, to nie jest ten skup, tylko musimy jechać tam na górę. E, tylko teraz, żebym dobrze pamiętała, gdzie to dokładnie jest, żeby nie wysypać, e, w złym miejscu. Czekajcie, sobie sprawdzę jeszcze. Tak, to będzie ten Grain Elevator. No, więc sobie jedziemy, żeby go tam wysypać. Oj, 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 znowu coś mnie zarzuciło. Mm. Dobrze, że mam przynajmniej wszystkie bramy pootwierane, czyli to się nie zresta-, nie zrestartowało po tym, jak wyszłam z gry. Także jedziemy, wysypiemy sobie i wrócę do Was już delikatnie później. Tutaj nasz pracownik tutaj jeszcze się, e, pozbiera do kupy, powiedzmy, czyli zbierze odpowiednią ilość tych ziemniaków. Ja jeszcze chciałam sobie coś sprawdzić, bo mam bardzo słabą pamięć, muszę zobaczyć, czy mamy przetrząsacz. Nie, nie mamy chyba żadnego przetrząsacza. Eee, nie, nie mamy. Ile by kosztował taki w miarę tani? siedem tysięcy. Czy chcę go kupować? Czy już nie lepiej na szesnaście, yy, po-, yy, pozbierać na szesnaście tysięcy na, yy, naszego kuna, bo chodzi mi tutaj przede wszystkim o naszą trawę. Mm.
Może jeszcze troszkę pokosimy jej. Bo tu jak widzicie zostało nam takie malutkie mm, niedopat- niedopatrzenia, które są przez to, że no nie mamy przedniej kosiarki. Więc musimy jakoś to kosić tak czy tak. No wiadomo, trawa nam się przyda dla naszych zwierzątek, bo chyba jak dobrze pamiętam, one już nie za bardzo mają jedzenia, bo zaczynaliśmy jak miał chyba pełne, tak. Zostało im tylko trzy tysiące T M R-u. Mm. Mam bardzo mało mleka z nich też. Tutaj mam tylko jałówki z tego co widzę. O. Nie wiem, czy to mleko jest sprzedawane, czy nie. Nie wiem, co jest z nim robione, że ono się nie gromadziło, a mimo wszystko no już troszkę przecież graliśmy, więc powinno ich troszkę więcej. Powinno być tego mleka troszkę więcej. Hmm, chociaż ile my tego mamy? No mamy troszkę tych krów, więc powinno być mleka znacznie więcej, a nie tylko osiemnaście, mm, osiemnaście litrów. Dobra, na razie tyle trawy mam skoszone. Pojedziemy sobie odłożyć kosiarkę na swoje miejsce. Póki nam ta trawa nie odrośnie, no to nie będziemy nic z nią robić. Teoretycznie mogłam jeszcze tutaj te kawałki pokosić i tak dalej, ale nie mam takiej potrzeby na razie. Mm. Teoretycznie mogłam tą, ten ładowacz kołowy sprzedać, ale może nam się jeszcze przyda kiedyś. Dobra. Kosiarka na razie będzie tutaj wraz z traktorem. I o właśnie. A jakbym sprzedała samochód, to bym miała na pewno na, e, na przetrząsacz, a ten samochód w tym momencie nam za bardzo potrzebny nie jest, więc myślę, że to byłby bardzo dobry pomysł, żeby go sprzedać.
Zastanawiam się, dlaczego nie mogę przez... E, właśnie, nie mogę w taki sposób przez naszego taba wsiąść do wózka widłowego, a on by był przydatny w jednym miejscu, dlatego sobie też nim tam przejadę pomału. Oczywiście mówiłam tutaj o naszej e, fabryce mąki. On sobie tutaj na razie niech stoi, a my jedziemy rozładować e, znowu naszego pracownika. Mm, jeżeli dziwicie się, dlaczego ten pracownik stoi tak dziwnie, a nie w polu, tak jakby, to po prostu e, Courseplay, pracownik Courseplaya ma tak, że jeżeli jest zapełniony, to on po prostu wyjeżdża z pola, żeby nie wjeżdżać w mm, uprawę, żeby jej nie psuć. Zwłaszcza, że my chyba też mamy niszczenie upraw włączone tutaj. Yy, dobrze pamiętam? Tak, niszczenie plonów mamy włączoną, mm, włączone, więc pracownik nam odjedzie, żeby nie niszczyć, mimo tego, że jeżeli robimy na kontraktach, to my tak czy tak tych upraw nie niszczymy. Yy, więc tym się przejmować nie musimy. Dobra, jest rozładowane. My sobie odjedziemy tutaj przyczepką. Ewentualnie możemy jechać już to zawieźć. Albo nie, dobra. Tutaj niech ta przyczepka sobie stoi na razie. A czy my mamy coś innego do roboty na farmie niż to zlecenie? Chyba nie. Zobaczę sobie jeszcze jakieś inne zlecenia. Mm, mamy te zbiory plonów tutaj, dość dużo ziemniaków też mamy. Ale czy ja się chcę bawić w ziemniaki? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zleceń na ziemniaki. I to są pola numer pięćdziesiąt pięć, siedem, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy. No to są malutkie pola, biorąc pod uwagę pięćdziesiąt dwa, e, które jest takie największe z tych, które są jeszcze do roboty. No siedemdziesiąt bodajże i to za siedemdziesiąt, e, za siedemdziesiąt jest dziesięć tysięcy, tak. Dobrze widzę. Kultywatorowanie sześćdziesiąt pięć. No to jest dość spore pole i wiecie co? Mm, żeby troszkę Żeby troszkę było różnorodnie, to weźmiemy też to zlecenie i sobie zrobimy. W ogóle jakiś nowy ciągnik, bo ja go nie, nie widziałam nigdy. Co to jest za ciągnik? Będzie duży. Albo go nigdy nie widziałam, albo po prostu nigdy z niego nie korzystałam. To jest prawdopodobnie ten ciągnik, albo ten. No ja po prostu z nich nigdy nie korzystałam. Jakoś tak e, nie, nie jestem przyzwyczajona do korzystania z tego typu ciągników. Mimo tego, że wiem, że są przyjemne w korzystaniu. Jakoś tak nigdy mnie do nich nie ciągnęło. Dojeżdżałem pomału do tego pola. Ja nie wiem dlaczego, ale nie spodziewałam się, że to pole będzie aż tak duże. Myślałam, że będzie troszkę mniejsze. Ale mimo wszystko mamy duży kultywator, więc może nie będzie tak źle, jeżeli chodzi o zrobienie go. To jest nawet chyba największy kultywator, jaki jest w grze dostępny, więc może nie będzie tak źle, jeżeli chodzi o zrobienie go. A my tymczasem, czekajcie, mm, tu, e, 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 inaczej, stwórz pracę, pracę na polu, e, inaczej. Ja się jeszcze muszę nauczyć e, obsługiwania.
A, bo cel nie jest na polu. No okej. Może dlatego. Teraz twórz pracę. Jest. E, otwórz generator. Mm, wiele maszyn nie. Liczba uwroci. E, jedna uwroć. Tam i z powrotem. E, e, e. I wygenerujmy kurs. Ok. Powiedzmy, żeby zaczął pracę. Ile w ogóle będzie pracował? Niech tylko coś zrobi. Czekajcie. Szybciej będzie chyba, jeżeli zawrócę mu sama. E, dobra, weźmy tak. Zacznie jechać. Tak, zacznie normalnie jechać. Około czterdziestu czterech minut. Okej, to może nie w tym odcinku skończę, ale ewentualnie po prostu skończę poza nagraniem. Zobaczmy, jak tam w ogóle naszego pracownika od, od e, ziemniaków już pomału się zapełnia, więc podjedziemy sobie w ogóle innym traktorem, żeby go rozładować. E, z tego względu, żeby potem przesypać do tej większej przyczepy i żeby zostawić troszkę mm, na drugiej, żeby potem podjechać pod nią i rozładować do końca. Dobra. A wolę sypać w locie, żeby on się nie zatrzymał właśnie i nie tracił czasu, bo on też tam zaraz zobaczymy, ile ma minut do skończenia tego pola. Więc na pewno w tym odcinku by go nie skończył, więc też prawdopodobnie zostawię go, żeby robił poza nagraniami, żeby już w przyszłym odcinku zrobić całkowicie coś innego.
Jak widzicie, pracownik będzie jeszcze pracował no niecałe półtora godziny, więc no dość sporo, jeżeli chodzi o mm, to pole. Zwłaszcza, że prawdopodobnie nie liczy tamtych e, pominięć, które zrobił chyba jeszcze pracownik Giantsa. Dlatego no na pewno tego nie będę robiła na mm, następnym odcinku, no bo nie ma sensu przedłużać tych wykopek, no bo to jednak jest dość żmudna praca i mm, ja też nie chcę tutaj używać moda mm, Lizard Colossus bodajże się nazywa. Ja chyba nie wiem, czy go mam w, na tym save'ie, czy nie. Mm, zaraz sobie zobaczymy. Mam teoretycznie tę paczkę Lizard Colossus Harvester, ale mówię, nie chcę na razie go używać do prac, do prac yy, kontraktowych. No może tam, jeżeli będę miała swoje jakieś prace, to jak najbardziej kiedyś, jeżeli będzie mnie stać po prostu na niego, żeby zarobić i kupić, a nie w, nie wypożyczać, no to kiedyś się na pewno z tego skorzysta. W ogóle ta ładowarka kołowa ile, ile kosztuje? To czterdzieści trzy tysiące. No to nie, na, naprawdę jestem ciekawa, czy dałoby radę ją sprzedać w sumie, no bo nie jest nam w tym momencie potrzebna. A taki zastrzyk gotówki zawsze by się przydał. Dobra, tutaj niech sobie to kontynuuje. Tam w ogóle widzieliście kawałek, jak mm, zaczął robić pracownik, ale nie wiem, co on robi, dlaczego jedzie ponownie uwroć. Mm, nie, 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 nie. Nie jedź mi ponownie uwroci. Miałeś zrobić jedną uwroć i jeździć w ten i we w ten. Nie ma co marnować czasu, żeby e, zrobić pracę jedną, robić tą samą pracę dwa razy. Dlatego jedziesz mi w tą stronę. Tylko że jest pod dość sporą górkę i dlatego też e, jedzie jak jedzie, czyli siedem kilometrów na godzinę. Bo zauważyłam, że często po prostu dają nam takie traktory do tych maszyn, które są minimalnie do nich dostosowane, chociaż jak zauważyliście tam może w niektórym w pewnym odcinku z Potentanta, to tam dali mi taki ciągnik, który nie pasował do nowego D L C z Horsch AgroVation. Tam ten ciągnik był o wiele za słaby, <laughs> dlatego nie byłem w stanie normalnie nim jeździć, ale to prawdopodobnie było spowodowane też tym, że tamten, tamto D L C dopiero co weszło na rynek i może nie dostosowali mm, do wszystkiego w grze. To jest dość słabe, ale no niestety nic z tym nie zrobimy. Dobra, tu pomału coś tam jeździ. Mm. Może spróbujemy, żeby jechał jeszcze tam. Zobaczmy, co on tu kombinuje. Najbliższy punkt trasy. No i gdzie wyszukasz ten punkt? Okej. Okej, jakoś jedziesz. Dobra. Ciekawa jestem, w którą stronę w ogóle zawrócić, czy w prawo, czy w lewo. Ale e, zobaczymy później. Teraz niech... To znowu gdzieś zostaje zablokowany. E, czekajcie, niech to się wyłączy. Opuść. Przejdziemy sobie po prostu dalej trochę. I tu niech mi jedzie. Ale nie, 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 nie ten pracownik. E, nie ten pracownik, tylko ten pracownik. Mm. Dobra, przejedźmy sobie też tym, żeby od niego zabrać plony. Bo on też już tam chyba miał osiemdziesiąt sześć procent. Więc możemy zabrać od niego, napełnić tamtą przyczepę i jechać z naszymi plonami. Dobra, jedziemy z popisową jazdą do tyłu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to jestem za blisko, ale jeszcze jestem w stanie wysypywać ziemniaki. Nie jest tak źle. osiem tysięcy.
dwanaście, czternaście, piętnaście, to chyba było około dwudziestu, osiemnastu. Coś koło tego. O, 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 teraz to jestem już za daleko. Więc za bardzo przekręciłam kierownicę. Ach. No i tyle z jazdy do tyłu. Tyle mogę powiedzieć. Dobra. Ale przesypmy sobie to tutaj. Mm. Ten, ta przyczepa ma, jak dobrze pamiętam, pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt trzy tony, więc na pewno jeszcze zapełniona nie będzie. Ale chciałam zobaczyć właśnie, w którą stronę on pojedzie. Pojechał w tą stronę, dobra. Myślę, że tyle, co jest tutaj na polu e, ominiętego, to wpisze się w te procenty, które każdy kontrakt ma tak naprawdę w sobie, że można zostawić. Bo jak dobrze wiecie lub nie wiecie, to jeżeli robicie kontrakty, to nie musicie zrobić całego pola na sto procent, e, tylko to sto procent zrobi się w pewnym momencie, nawet jeżeli nie będzie całe ukończone. Ale w sumie to pole jest bardzo duże, mm, ale nie jestem pewna, czy te dwie linie by wystarczyły. Zobaczymy, jak skończy.
Nasz pracownik tutaj zawraca, nie wiadomo w jakim celu, w jaki sposób, ale chyba tylko dlatego, żeby nie wjechać tutaj do tego jeziora, które w sumie głębokie nie jest, jak dobrze myślę, to za bardzo utopić się w nim nie da, ale niech on... Nie, da się. Przepraszam, da się utopić, bo przecież poprzedni, w poprzednim odcinku e, bodajże ten czerwony traktor się tam utopił. Nie cofaj aż tak daleko, żebyś mi tam nie wjechał. Dobra, ale my sobie tutaj wysypiemy już ten kombajn, jak już jestem tą przyczepą tutaj. I jak on się tutaj będzie wysypywał, ja skorzystam z okazji i mm, zaproszę Was na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama. Oczywiście też na drugi kanał Świat pod ostrzem, na którym ukazują się przeróżne filmy związane z popkulturą. Oprócz tego zachęcam do zajrzenia do opisu, dlatego że znajduje się tam link do zbiórki, mm, którą urządza moja koleżanka z uniwersytetu, gdzie zbiera pieniądze na dom dziecka w miejscowości, z której w sumie pochodzę. Tam mam du- dużo z nią wspomnień i myślę, że dzieciaki z domu dziecka na pewno by się ucieszyły z różnych prezentów, nieprezentów, które, na które zostaną przekazane te pieniądze ze zbiórki. Także jeżeli ktoś ma luźną dychę lub dwie, to naprawdę zachęcam na, do wpłacenia, zwłaszcza że niedługo już grudzień e, i Mikołajki. Oczywiście też e, zachęcam do zostawienia lajków oraz komentarzy pod filmem i do zajrzenia do innych serii, które znajdują się na kanale. Także jeszcze raz dzięki wszystkim za obecność, trzymajcie się, no i cześć!